Facet z mopem w chałupie. Nieczęsty widok, nie? No ale to tak jest. Nie mówcie żonie, że sobie dobrze radzicie z mopem, bo będzie znowu czyszczonka. Cztery tygodnie pracy, od skucia przez poprawki, położenie nowych płytek, zafugowanie, malowanie, popraweczki. Myślę, że efekt jest zadowalający. Oglądajcie sobie tutaj kadry, a ja wracam na mopa.
Otwórz oczy, otwórz oczy, byś niczego nie przeoczył. Otwórz oczy, otwórz oczy. Otwórz oczy, otwórz bardzo szeroko, spójrz na niebo wysoko, przyjrzyj się tym obłokom, zastanów się przez chwilę, ile precyzji i siły.